Znacie to uczucie, gdy otrzymujecie wypłatę i myślicie wtedy, że możecie kupić wszystko? Spróbujcie sobie wyobrazić, co czuje Kylie Jenner, która pomimo 21 lat ma majątek wart więcej niż miliard dolarów. Młodsza siostra Kim Kardashian przez ostatnie 3 lata zarobiła ponad 630 milionów dolarów, sprzedając swoją własną linię kosmetyków. To bardzo dużo pieniędzy. Zostańcie z nami, a opowiemy Wam o tym, czy Kylie Jenner rzeczywiście jest najmłodszą miliarderką, która samodzielnie doszła do fortuny, czy jednak nie. 5 marca magazyn Forbes opublikował artykuł, gdzie nazwano Kylie Jenner najmłodszą w historii miliarderką, która samodzielnie zdobyła majątek. Jak to się stało? Czy zaczynała od sprzedawania lemoniady albo roznoszenia gazet, aby być w stanie zarobić na otworzenie własnego przedsiębiorstwa? Oczywiście, że nie. Tak wyglądałaby droga zwykłej osoby, ale nie Kylie. Chociaż z pewnością otrzymała pomoc od ekstremalnie bogatej i popularnej rodziny, Forbes zdecydował, że Kylie całkowicie zasługuje na taki właśnie tytuł. Forbes jest jednym z najbardziej wiarygodnych źródeł, jeśli chodzi o aktualną listę osób posiadających niesamowitą fortunę. Kylie Jenner niedawno do nich dołączyła. Problem polega jednak na tym, że magazyn stwierdził, iż 21-latka sama zapracowała na swój majątek. Po opublikowaniu artykułu wydawnictwo musiało się zmierzyć z wielką falą krytyki. Przecież oczywiste jest to, że Jenner urodziła się w bogatej i popularnej rodzinie, nie wspominając już o poświęconemu im reality show. Ale w tym filmie postaramy się wytłumaczyć, dlaczego Kylie Jenner ma jednak spore zasługi i chociaż nie zdaje się to poprawne, wyjaśnimy, co Forbes miał na myśli w swoim artykule. Magazyn pisał o osobach, które samodzielnie zostały milionerami, czyli takich, które nie tyle odziedziczyły fortuny, ale stały się bogate dzięki swojemu zaangażowaniu. Milionerom Forbes wystawia punkty. Na przykład Oprah Winfrey została oceniona w rankingu na 10 punktów z 10 możliwych. Donald Trump, który odziedziczył część fortuny swojego ojca, otrzymał wynik 4. Kylie z powodu tego, że jest częścią rodziny Kardashian Jenner, dostała ocenę 7 punktów na 10. Nie tak źle, prawda? Mark Zuckerberg, założyciel Facebooka, był poprzednim najmłodszym miliarderem, który sam osiągnął swoją zawrotną fortunę w wieku 23 lat. Oceniony został na 8 punktów w tej samej skali. Jednak Kylie dzięki swojej marce Kylie Cosmetics nie musiała włożyć w powiększenie majątku tak dużo wysiłku jak Mark. Sama Kylie wyjaśniła, że reality show zrobiło z niej celebrytkę i 129 milionów obserwujących z Instagrama zdecydowanie pomogło w uzyskaniu dobrej reklamy dla sprzedawanych przez nią produktów. Jenner zapewnia również, że rodzice przestali dawać jej pieniądze, gdy miała 15 lat, a dokładnie od tamtej pory nie dali jej nawet centa. Prawdopodobnie był to bardzo dobry sposób, aby nauczyła się oszczędzać, ale także zarabiać. Warto jednak zwrócić uwagę na to, że nie wiemy, ile pieniędzy dziewczyna dostała od rodziców, zanim ukończyła 15 lat. Sama Kylie przyznała, że otrzymała od nich trochę środków na start. Celebrytka wspomina, że pomysł sprzedaży własnych kosmetyków pojawił się, gdy obsesyjnie oglądała poradniki dotyczące makijażu na YouTube. Była zafascynowana wzorcami piękna, które obecnie rządzą światem mody. Jesteśmy pewni, że liczby nie kłamią. Kylie założyła swoje przedsiębiorstwo 30 listopada 2015 roku i w zaledwie półtora roku wartość sprzedaży wzrosła do 420 milionów. Przedsiębiorstwo jest zarządzane przez Kylie, ale pomaga jej w tym matka Kris Jenner, która jest szefem biura finansowego oraz menadżerem celebrytki. Wraz z markami związanymi z tą rodziną, takimi jak Seed Beauty lub Kim Kardashian West, Kylie sprawiła, że jej kosmetyki stały się luksusowym produktem, którego pragną miliony kobiet na całym świecie. Celebrytka często sprzedaje też specjalne, limitowane edycje swoich produktów. Obecnie przedsiębiorstwo jest warte 900 milionów dolarów i razem z innymi rodzinnymi biznesami, w których Jenner posiada udziały, czyni to z niej młodą miliarderkę. Gwiazda posiada ponad dwa razy większą fortunę od najbardziej popularnej siostry Kim Kardashian, której majątek szacowany jest na 350 milionów. Czy uważacie, że Kylie Jenner faktycznie sama doszła do fortuny? Czy ten tytuł to nieporozumienie? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, aby być na bieżąco z najnowszymi filmami.